Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Masz nieograniczoną moc, widzą to inni. Ciekawe, kiedy ty to zobaczysz. Każdy z nas jest unikalny, wyjątkowy, niepowtarzalny. Ja to powtarzam wielokrotnie, dlatego że bardzo głęboko w to wierzę. Każdy ma swoją drogę i każdy ma własną moc, taką supermoc. Ale jeżeli ty jej nie zobaczysz, to świat zewnętrzny też jej nie doświadczy i nie zobaczy. Dlatego to jest twoje zadanie zobaczyć, znaleźć ten unikalny talent i podzielić się nim ze światem. A być może inni powtarzają ci jakieś rzeczy, których widzą, że jesteś wyjątkowy, wyjątkowa, których widzą właśnie taką twoją unikalną moc. Ale ty nie słuchasz. A może już czas usłyszeć? To jest message for you takiej uważności na to, co nam inni ludzie mówią. Z całego serca życzę. I do zobaczenia już wkrótce.